Słyszeć, jak było mnie słychać w Polsce. No chyba że ktoś z kolegów również jest na częstotliwości i ma taką okazję nagrać. Jak słychać mnie w Polsce, to byłoby bardzo miło. Z tej strony 26 Zulu Tango 614, operator Jarek, QTH Manchester. Darek, jeszcze raz mikrofon dla Ciebie. Wszystko pięknie dolatuje. Tak jak mówiłem, radio 5 nie jest dużo, ale wszystko czytelnie pięknie.
Jarku, Jarku, no ja tutaj akurat już włączyłem nagrywarkę swoją, także tutaj filmik będzie na pewno na YouTubie, także tam jakoś się złapiemy. Tutaj już mam namiary do ciebie, także też tam, jeżeli można, się odezwę po QSL-kę do ciebie. Także ja akurat jeszcze nie mam QSL-ek, bo dopiero zaczynam zabawę. Tutaj na wstęgach, także tam pewnie z czasem i coś będzie, to tam jeżeli się tam jeszcze złapiemy, to tam na pewno wyślę. Także słuchaj, Jarku, jeżeli masz chwilę, to tu jeszcze słyszałem, chyba jest kolega Rafał, też z Ełku. Także on by chciał też tutaj się połączyć, także ja, Jarku, tutaj daję mikrofon do Rafała. Rafał, proszę, mikrofon do ciebie, słuchamy cię.
No cześć, witam, z tej strony Rafał, tutaj moje to jest 161 Zulu Tango 3 7 777. Ja też jestem z Ełku, także Jarku, ja ciebie akurat lepiej niż Darek odbieram, bo u mnie masz dziewiątkę na piątkę. Bo on ma 5 ósmych, ja mam, wiesz, półfalówkę, także u mnie to trochę lepiej wychodzisz, nie? Jak ja tam u ciebie, Jarek, proszę do ciebie.
Jarek Manchester, Jarek Manchester.